Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony arekman11TV. Dzisiaj będę grać w Fortnite'a razem z moim kolegą.
Cześć, Marcin.
Powitajcie Marcina. Będziemy grać Battle Royale oddział uzupełnij oddział. Dajemy gotowość. Też mam tą emotkę, Marcin, jakbyś pytał. A i zrobimy sobie dwa meczyki.
Wiem.
Także no. Dwa mecze zrobimy obecnie. Potem zakończymy film. Czasem nie rozumiem, dlaczego w tym Fortnite zawsze tak długo musi to się wczytywać. Jakoś w World of Warships zrobili tak, że to w pół sekundy się ładuje. Dobra, poszło.
Przepraszam.
Dobra, już nie załadowało, jak dobrze.
Jak dobrze, jesteś na końcu mapy.
Przynajmniej nie załadowało.
To wiesz co, zbieraj tam itemki i jedź do nas.
Nie, ja tam do was lecę. Ale popatrz sobie na tego Freddy Audi. Chłop ma chyba dość poważnego laga. Bo sobie tylko na niego zobacz. Nie rusza się i to już od dość długiego czasu.
Waliłem, mam 6 HP, pomocy.
Co mówisz? A masz mało HP i się pewnie bijesz, tak? Ja mam tylko DMR-a.
Moment.
Gdzie jesteś? O tak, bumerang, tego ja właśnie chciałem. Lepiej być nie mogło.
Pomocy, bo do mnie strzelają.
Dobra, już idę.
Zabuduj się i podnoś mnie.
Nie, weź mi patrz za plecy, czy nikt nie idzie.
Jest clear.
I ogólnie się rozglądaj, czy zaraz nikt nie zaatakuje. Serio? Jako pierwszy gracz kogokolwiek odrodziłem? Jakie dobre ity. Nieźle. No.
Osłonisz mnie? Bo ja się leczę.
Jesteś w takim miejscu, że nie potrzebujesz osłony.
Weź ich podjeżdżaj.
Ja lutuję. Tam jest jeden, to zaraz go nie będzie.
Dobra, i chodźcie się teraz ludy na ten bić. Tylko stresujemy.
Rakietnica ze zwykłej skrzynki wypadła? To jest możliwe?
Co? Ja bym się zdziwił, że z rakietnicą.
Rakietnica już od dawna jest.
O, zielona pompa, super. Macie pompę jakąś?
Niestety nie.
Tu macie szarą.
Że ja mam.
No. Ty. To zdedał.
Nikt.
Dlaczego słyszę takie?
Nie wiem, może dlatego, że ten... Wyspa się pojawiła czy coś tam, już nie pamiętam. No kolejna rakietnica, co jest?
Daj mi tą rakietnicę. Kaj ona jest?
To już jest druga, którą wydropiłem.
Kaj jest rakietnica?
Ej. Tutaj.
Aha, to jest to. To jest useless.
Czasami się przydaje.
No, do skanowania.
Czekaj, ktoś tutaj ten się zrespił przed chwilą. Chyba.
Serio?
Nie, nie tutaj. Przy jakimś innym.
Bo to bas.
Usunęli te zwykłe pojemniki? Z amunicją? Takie pytanko.
Nie wiem.
Bo jak na razie wszystkie pojemniki, jakie spotkałem, to były te rzadkie.
Prawda?
No.
Nie wiem.
Bym gdzieś szedł już powolutku.
Ale mamy strefę.
Dosyć dobra pompka.
No kolejna rakietnica!
To nie wiem, zrób coś z nią, bo to już mnie irytuje.
Czekaj, to rozwalę i podpalę ten dom.
A wy to rzuć gdzieś tutaj.
Czekaj, leci. Auć.
Tą rakietnicę.
No ja już jej nie mam, ale mi one co chwilę dropią. A, jakby ktoś chciał.
Nikogo nie ma. Podziękuję.
Podziękuję, wolę DMR-a.
Mam jednego gościa.
To weź go spal tą rakietnicą. Co ty chcesz o krótko? Serio? Ale dziękuję.
Tak.
Miły ten bot.
No. No i widzisz? Dzida za mną, Marek. Skanujemy, czy tu nikogo nie ma.
Ech.
Lecimy dalej.
No boty uruchomili już, serio. Nie no, congratulations. A to jest wysoka karta. Czy tam dzika, już nie pamiętam. To dawaj ich.
Paliłem ją. Ty, bo gość nam się swajczy.
A jakbyś chciał.
O kurde. O, biorę, biorę, biorę. O, dzięki, bociku. I dzida po tą kto ma tą kartę?
Ja nie.
A, ten niebieski ma tą kartę.
Uuu, ryba termiczna. Dzień dobry. Czekaj, jaka to jest pompa? A, zwykła. A to? Nie, pospolita.
No gościu, idź do sejfu.
Ja też nie wiem, gdzie jest ten safe.
No gościu pobiegł z tą kartą, tym kluczem.
Aha, lamę chcę zabić, boż.
Och, tu jest. Czy on tutaj głupiego, czy on jest głupi? Weź mi to wytłumacz.
I teraz dedną. Niech on dednie, nie, weź mu nie pomagajmy.
Nie, ja idę tylko...
Zdobędziemy kartę.
No właśnie ja idę...
Albo wiesz co? I tak zaraz ten save będzie w burzy. Dokładnie za 30 sekund. Poczekaj. Wilk nie chce zjeść. Idę do was.
Ty panie, jestem w strefie.
No jakim cudem on tak wali? Skąd? A na wilku.
No. Halo.
Już idę. Czekaj. Sam mam ostry bit.
No i lipcia. Arek, tobie nadzieja. Ała.
O, dobra, pompa. Teraz się kewa napije.
Na zdrowie.
Och, tak. Od razu całe żyćko będzie.
Jakoś ja tu wchodzę. Wow. Sasi, paka, maka. Stepanie.
O, dobra, jednak nie usunęli tych małych.
Nie?
Nie, bo właśnie je spotkałem.
Ej, potrzebuję pomocy. Czy jakoś masz potkę mało, Marek?
No mam.
Can I have?
Co prawda tylko jedną, ale zawsze coś.
Oczywiście.
Ej, Marcin, hono tu.
Czekaj, ja szukam tych
No to ci ją wrzucam, masz.
bandaży.
Weź sobie ją w wolnym czasie.
Dziękuję.
No chłop ma takiego loła, ucieka. Że, dobra, rozumiem uciekań, ale takiego loła. Dobra. Na hita już był. Tam był jakiś inny gościu. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dawać go. W ogóle czujesz to, że ja mam ciągle zieloną DMR-kę i szarą pompę? A to są te maskujące. Znajdź mnie.
Mam rakietę. Tutaj jesteś.
Masz.
Nie chcę tego. Patrzę, czy tu ludu jakiegoś nie ma.
No spoko. Tylko tak w miarę możliwości nie wystrzel tego we mnie.
Ale on nam oznaczyło.
O chłopie, ze zwykłej skrzynki mi dropnęła ta fioletowa pompa. Nie wiem, czy ja w życiu mam jakieś laki, bo jak za pierwszym razem w takiej grze w Roblox się otworzyłem jajko, to dropnął mi petna, który był 1% za pierwszym razem. No wejdź do mnie, nie nawalaj tym!
To nie było specjalnie. Napatoczyłeś się. Chodź tu.
Tak jak ktoś kogoś odradza, dawaj. A z niego pozostać nic.
Tam jest, tam są.
No przy furgonetce. Where is he?
Chłop ma te big działo.
Ale ono jest słabe. Bo najpierw trzeba sobie w ogóle nim trafić, a nim trafienie to jest naprawdę trzeba mieć aimbota.
Jest fajne, ale fajne. <laughs>
Gdzie ty jesteś? A tam idziecie. Dobra.
Nie, tam nie idę, tu poszedłem po prostu. Chodź tu da. Mam gościa, mam gościa.
Ale lagi. Już idę na pomoc. I to nawet dwóch. Ale widzę, że sobie radzisz, więc skrzynkę otworzę.
Ładuj w nich.
Gdzie oni są?
No psiak.
Kość.
A, gdzie uciekasz?
Amunicji. Te złote PM.
No dobra.
I tak go nie chciałem. Tylko chciałem ci zaznaczyć.
Ale ja chciałem. Mam nadzieję, jak zobaczycie ludzi, dacie.
O, prysznic.
Fajnie by było, jakbyście mi dali ten amunicję do snajperki.
No mam trochę.
Okej. Zostaw, bo ja mam zadanie na to. Na bandy.
No dobrze.
Tutaj.
Likwiduj gracza Hasbrown. Hasbrown? Chyba tak. Ej, Marcin, chodź, no bo tutaj jest beczka siorbu. Cyk, cyk, cyk.
Puścił mi muzykę gdzieś u siebie w pokoju, mam takie.
To fajnie.
Chodź to!
Ja mam. Także mogę sobie wziąć. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Jak fajnie. Za 20 sekund będzie strefa.
No to ja już jadę do strefy.
Aha, zabrałeś mi to i nie poczekałeś.
Przepraszam, jadę już po ciebie.
W sumie wolno leci, to ja sobie pozbieram te siorby.
Szybko, Arek, wsiadaj!
Lecę!
Jedziemy. Ty boty.
Gość z wysokości zginął.
Mhm, co to za łeb.
Dawaj, lecimy do niego, go odrodzić, bo ma taki sam skin jak ty.
I dziwnego, że zginął, bo...
Biego bierz na plecy. Na plecy. I wsiadaj do mnie.
Nope. Czekaj, tu masz fioletowego PM-a.
A to sobie przygo.
Dawaj, lecz go.
I fura.
Fuck.
Tak.
Lecisz! Ty źle jedziesz. Dobra, w prawo i rura. Jest! No tak, mnie woda leczy. Aha, gościu znów zginął, tylko tym razem od burzy.
Bego zabierz.
Dobra, już do niego pójdę. Nie no, on był metr od strefy. I zdednął. O, cel zlikwidowano.
Chodź.
A, skoro nie bierze apteczki.
Tu chodź do mnie.
Dobra, idę. Poczekaj, gdzie ty jesteś?
Ty masz tego detemera?
No tak. To nie dokładnie tego, którego zaznaczyłeś, ale gościu dednął.
To weź się tu. To już nie moja wina. Pa, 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 pa. Pa już się.
Tak, wiem, że mogę tym rzucać. Dobra, polecam iść do strefy.
Przykro mi, gościu, ty też mi nie pomogłeś. Toż.
A w ogóle ten gościu jest tam, to dawaj do niego.
Do strefy chcesz iść.
Chwilę przeżyjemy.
Ty auto jedzie.
Wiem.
Dead.
25 graczy zostało, rozumiesz?
A ja mam połowę zabójstw ile wy.
Wsiadasz?
Co tam robię?
Wsiadaj!
Ja pomagam mojemu koledze.
Ups, sorry! <laughs> Przepraszam cię Franko Panko.
Już ciebie. Mam teraz go zaprosić do znajomych. Gościu tu jest.
Wiem.
A dokładnie widzisz go?
Tak. Dobra, idę odrodzić tam tego gościa. <laughs> Przepraszam cię, Franko Panko. Wy się bijecie, czy odradzacie? Bo ja idę...
Ja się biję.
A, to co, ja mam wam że... Poczekaj, ja mam ci pomóc, czy mogę odradzać tego gościa?
Mógłbyś pomóc.
Może wątpisz w ten sojusz, ale
A nie by było, jakbyś pomógł. O nie?
Okej, już przyjdę, tylko tego gościa odrodzę.
Jak jestem dead, jak ty nie dojdziesz do mnie.
Zwróć się. To cię odrodzę.
Ja mam... Ale zabierz mi chociaż karabin i pistolet. Tylko o tyle cię proszę.
Też potrzebuję leczenia. To idź do mnie. Tak szybko jak tylko się da. Aptekę mam, to dobrze.
Nie zdążysz. Nie no, chyba se... Ulecz się, ulecz. Nie, nie lecz się teraz. Franco... Niech cię Franco... Niech mnie Franco... A nie, Franco Pango też jest w dupie.
Fuck, leci, leci, leci.
Arekman. Zdążysz, zdążysz.
Dobra, i teraz gazu. Nie no, kolejny dodną.
Nie, on mi nie chciał pomóc. Tu po lewo masz. A nie, to ci tam gdzie ci... Ty, zaznaczyłem ci przecież.
Wiem, czekaj.
Pięknie, brawo. Aj.
Przynajmniej jego kartę podniosę, przynajmniej jego kartę podniosę. Dobrze.
Franko Panko może byś podniósł?
Franko Panko. On przyjdzie do mnie?
Weź mu zaznacz. Ty odklejony jesteś?
To ten Frako Panko?
No.
Nie wiem. Bumerang bierze zamiast tego działa. Aha, on zadania robi, okej. Aha, on odrodzi was?
No.
Jeżeli sam zaraz nie zginie.
Tu jakbyś to masz tyły.
Dobra, wróć, wróć, wróć. Przynajmniej niech was odrodzi. Przynajmniej niech was odrodzi. I niech odrodzi. Błagam.
Nie, nie zdążę.
Ach.
To był przepiękny film.
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach i filmach. No.
Ja na pewno będę.
Fajnie. Fajnie.
I proszę napisać.
To byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Bajo!